Dziś odebrałem pompę z serwisu. Przyszła z gwarancją. Jak widzicie. Z takiej fajnej firmy. Cena też fajna. I będziemy to wkładać. Powiem Wam, no co po takiej regeneracji stwierdzam i zauważam. Że na pewno przewody są fajnie puszczone w koszulkach. Wygląda to profesjonalnie. Jest to fajnie zrobione. Zawory no nie są powymieniane. Widać, że są stare. Tu widać, że tu nawet jest niedomyty. Rzekomo miała być sprawdzona na maszynie i przeczyszczona. O-ring stary założony. Widać, że silikon jest. Znaczy ślad silikonu jest. Tu raczej ślady walki były. To rozkręcane było. Cóż by tu jeszcze wypatrzyć? Podobno była uszczelniona. Trzeba wrazić, wsadzić do auta i zobaczyć. Nie znam się na tym, więc może ktoś się zna na tym. I coś w komentarzu na tym napisze. Bo nie wiem.